Cześć, witam serdecznie wszystkich oglądających mój film. Kolejny film z serii Zrób to sam. Dzisiaj temat rowerowy, będzie naprawa roweru. No i dzisiejszym tematem tego filmu jest urwany łańcuch przez zużyte zęby na korbie w rowerze. No i słuchajcie, urwał mi się ostatnio łańcuch. <laughs> Całe szczęście, że byłem jakieś, nie wiem, czterysta metrów od domu. Poza tym ja zawsze ze sobą w rowerze wożę zakuwarkę do łańcucha, więc jakby mi się to gdzieś stało na trasie, poradziłbym sobie, zakułbym, pojechałbym dalej, więc nie byłby to problem. No ale wiadomo, w jakichś takich warunkach gdzieś w trasie gorzej to się robi niż w piwnicy, w garażu, czy w takim wypadku jak ja, zobaczcie, naprawa roweru na dywanie, <laughs> tylko gazety podłożyłem. No i słuchajcie, dlaczego tak się stało, że się urwał łańcuch? E, powiem wam tak, e, zaczęło się od tego, e, że lewa manetka od przedniej przerzutki, tutaj mamy przednią przerzutkę, e, tu mamy korbę. Pokazuję ludziom, którzy po prostu do tej pory nie naprawiali nigdy roweru, e, dla nich tylko rower ma jechać, więc to jest korba, to jest przednia przerzutka, tu jest tylnia przerzutka, tu są tylnie zębatki. Akurat w tym wypadku jest to wolnobieg, jeżeli chodzi o te tylnie zębatki. No i teraz manetka. Zaczęło się od tego, że ta manetka, wiadomo, manetka jak to manetka. Zobaczcie, tutaj ona się rusza w tą i w tą, nie? I teraz jak ona się rusza, to tutaj przerzutka się albo na najmniejszą zębatkę pochyla, albo przechyla się na największą zębatkę i wtedy wchodzi łańcuch. Zaczęło się od tego, że mimo tego, że miałem tutaj ustawioną manetkę na największą zębatkę, przerzutkę ustawioną, czyli łańcuch był na największej zębatce i po chwili jazdy mm, tak jakby przeskakiwało na środkową zębatkę. No i tak, z początku pomyślałem, kurczę, pewno linka się poluzowała, ale nie, linka, patrzę, jest naciągnięta, nie? Potem myślę sobie, o czekajcie, bo ten łańcuch się urwany tutaj spada. Potem sobie myślę, kurczę, może tutaj coś z ustawieniami, wiadomo, mogła linka się tam poluzować, coś, no to wiadomo, zacząłem regulować tymi regulatorami, tutaj tymi dwoma śrubkami tą przerzutkę, nie? No i wszystko wydawało się ok, nie? No i wtedy myślę, kur, na pewno siada mi już ta manetka. Bo manetka, pokażę wam na prawej manetce, tutaj od tylniej, zobaczcie, ona jak przełączamy, to słychać takie tykanie, nie?
I ona się po prostu blokuje, nie? Jedynka, dwójka, trójka, siódemka i się blokuje. A tutaj już na tej manetce, tutaj nie ma regulacji, że pokazuje jedynkę, dwójkę, to jest taka... Yy, I zobaczcie, jak ja teraz zacząłem ruszać tym, no to nie słychać tego tykania, nie? To czyli pierwszy znak taki był, no kurna, manetka pewno siada. Yy, tym bardziej, że rower ostatnio był po kolizji. Jeden artysta mi staranował rower stojący na chodniku samochodem. No i może też, bo tutaj o widzicie, mam tutaj nawet podrapane w tym miejscu, może też wynikiem tego było, że ta manetka już po prostu po jakimś czasie padła. No i słuchajcie, no i teraz tak, ale wiecie jak to jest. Jeszcze póki to działa jako tako, no to nie wymieniam. Co prawda jeździłem tylko trzy dni tak w ten sposób. No i słuchajcie, i, i tak to się stało, że ten łańcuch, tak jak widzicie, jest teraz urwany, urwał się całkowicie. Ja już mam go tutaj trochę rzeczkę skrócony, on jest skrócony o dwie, dwa te oczka, no bo tutaj ten element był całkowicie wygięty od tego, jak się urwał. I teraz tak, w tej chwili nie jestem w stanie Wam pokazać, bo korba jeszcze jest zamontowana w rowerze. Ja za chwileczkę ją zdemontuję. Jak zacząłem tak oglądać teraz tą korbę, to ja patrzę tak. Tutaj te niektóre zęby są po prostu już ostre, czyli korba już jest zużyta. E, czekajcie, tutaj gdzieś jeden ząbek e, z korby. O, tutaj całkowicie tego zęba nie ma. Ja za chwilę to zdemontuję, to Wam pokażę dokładnie. A na środkowej zębatce nawet tam te zęby są tak jakby troszeczkę wygięte. Eee, słuchajcie, ja tym rowerem od wiosny zrobiłem osiemset kilometrów, więc tyle co nic. Ale tak jak mówiłem wcześniej, ten rower kupiłem e, jako używany, w zasadzie w częściach, koła były zdemontowane. Na jednym z moich filmów, nie wiem, dwa lata temu czy trzy, pokazywałem. No i go zrobiłem i on tak stał, czekał, aż kiedyś pojeżdżę nim. No i teraz od wiosny zacząłem tak nim troszeczkę jeździć. A że mam różne rowery, no to wiecie jak to jest. I teraz tak, jak popatrzyłem tutaj, bo to jest wolnobieg, to nie jest kaseta, tylko to jest zębatka, tak zwany wolnobieg. To tu patrzę, te zęby są ok, nie? I teraz wam pokażę tak. Ja przeważnie jeżdżę tak. Jeżeli tam jadę gdzieś normalnie już na trasie czy tam co, to mam tak. Z przodu mam na największej zębatce, a z tyłu mam na najmniejszej. I przeważnie e, najszybciej mi się tak w wolnobiegu wyciera ta najmniejsza zębatka. No jest problem, bo jeżeli to jest e, faktycznie wolnobieg, jakby to była kaseta, to można jedną zębatkę wymienić. Tutaj jak się nawet jedna zużyje, no to cały wolnobieg jest do wymiany. No i tutaj przeważnie to. I teraz wam powiem tak. I Taki zestaw napędowy w rowerze, jeżeli smarujemy na bieżąco, nawet jeżeli jeździmy zimą po błocie, po śniegu, tak jak ja jeżdżę, to wytrzymuje około dziesięć tysięcy kilometrów. Oczywiście, jeżeli to jest dobry układ napędowy. Teraz wiadomo, te części są coraz gorsze, że <laughs> może wytrzymać i pięć tysięcy. Jak ktoś nie smaruje, to może dwa i pół tysiąca kilometrów, nie? Ale tak jak mówię, jak dobry układ napędowy zestaw się ma, dobrą korbę, dobry łańcuch, dobry wolnobieg z tyłu, no to około dziesięć tysięcy to wystarczy, nie? Są rowery droższe. Nie miałem nigdy nowego, drogiego roweru tam za dziesięć piętnaście tysięcy, to nie wiem jak tam jest. Jedno jest pewne. Tutaj taka korba, e, najtańsza kosztuje sześćdziesiąt pięć złotych, e, z tyłu wolnobieg też sześćdziesiąt pięć złotych, e, najtańszy łańcuch z dwadzieścia pięć złotych, trzydzieści pięć złotych, więc tu jest taniocha. Jeżeli mamy drogi rower, no to sama korba będzie kosztować od pięciuset złotych, tak samo tam już nie ma wolnobiegów, tylko są kaseta, czyli kaseta będzie kosztowała od pięciuset złotych w górę. Łańcuch też może kosztować tam z trzysta parę złotych, więc jeżeli macie zamiar kupić jakiś drogi rower, albo chcecie kupić drogi rower, ale używany, to liczcie się z tym, że każda wymiana to będzie e, układu napędowego, to będzie kosztować tyle, co jakiś tam tani rower typu właśnie cross jakiś tam, nie? E, I teraz słuchajcie, i teraz taki właśnie problem, że e, po pierwsze, jak coś czujecie, że w rowerze wam się dzieje, no to trzeba usunąć tą usterkę. Tutaj był właśnie ten problem, że ta manetka już nie trzymała i to non-stop ta przerzutka schodziła. I teraz tak, ten łańcuch falował, nie? Bo jak on jest na przykład w prostej linii, to on się tak nie wygina. Ale teraz jak tak, jak był na najmniejszej i tu już schodziło na tą średnią albo najmniejszą zębatkę, to on już jest wygięty. I wtedy te wszystkie siły powodują to, że on się, on się gnie na boki, o. No i tutaj w tym miejscu jednym to ogniwo po prostu wypadło. Ja ten łańcuch osobiście nigdy nie skuwałem. Tak jak ten rower kupiłem, tak to było skute. Nie było widać, żeby gdzieś tutaj się to miało urwać i tak dalej. No, osiemset kilometrów temu sprawdzałem to wszystko, nie? Teraz tylko smarowałem, tak zbytnio się nie przyglądałem. Więc ktoś powie, kurna, źle zakułeś łańcuch, no to się urwało, nie? Aha, jeszcze wam powiem tak, tutaj łańcuch jest zakuty. Z tego względu, że mamy tak, na korbie trzy zębatki, czyli jeszcze to stare rozwiązanie, bo teraz już stosuje się w rowerach tylko jedną zębatkę z przodu na korbie, a dwanaście i więcej nawet z tyłu na kasecie. I tutaj mamy siedem zębatek na wolnobiegu, bo to jest wolnobieg. I dlatego tutaj łańcuch jest zakuty.
Nie ma tutaj tak zwanej zapinki. No bo jakby była zapinka, <laughs> no to by nie dało rady, bo po prostu tutaj by haczyło na jednej czy drugiej zębatce od wolnobiegu, dlatego jest zastosowanie zakucie łańcucha. Jeżeli mamy stare takie rowery, jak to były kiedyś, że była tylko z tyłu jedna zębatka i z przodu jedna zębatka, no to tam się stosowało tak zwane zapinki w łańcuchu. No i po prostu się zakładało zapinkę i okej, nie? Ewentualnie młoteczkiem się klepnęło na kowadełku. No tutaj już trzeba mieć tak zwany właśnie zakuwarkę taką ręczną, więc to trzeba, to jest prosta rzecz, tutaj w jedną stronę wyciskamy po prostu ten pin w tym łańcuchu, w drugą stronę zaciskamy i tak to wygląda. No i tak, no widzicie, tak to się stało. Nic, nic, nic się nie stało takiego, co by się mogło nie stać. Na razie powiem wam tak, mam zamówioną, co prawda tak, mam zamówioną nową przerzutkę przednią, bo nie wiem, w jakim stanie jest ta przerzutka. Mam zamówioną nową manetkę i teraz tak, jak przyjadą części, i mam zamówiony cały nowy łańcuch. Tutaj zębatki na wolnobiegu są ok. I teraz tak, dzisiaj zakuję tylko łańcuch, wymienię korbę na inną, bo mam inną korbę taką używaną, dobrą, tak to nazwijmy. Tutaj mam używaną korbę z jednego roweru, który został dawcą części. Często jak jakiś rower jest mocno zakatowany, to po prostu zostaje dawcą części. No i to taka korba jest, ona jest dobra. Ona jest oczywiście używana, zęby oczywiście no, są jeszcze takie, że łańcuch nie będzie się ślizgał, że myślę, że jakieś dwa i pół tysiąca kilometrów da się na tym zrobić. Z tego względu, że teraz mamy wrzesień, za chwilę będzie jesień, za chwilę zima. Ja rowerem jeżdżę zimą, jesienią cały czas praktycznie. Eee, więc ja nie jestem jakimś tam wiosenno-letnim rowerzystą, tylko całorocznym. Więc głupio by było teraz nową nawet korbę dawać, e, więc wykorzystam na zimę, na jesień, na wczesną wiosnę tą korbę. E, a później po prostu wstawię nowy łańcuch, e, wstawię nową korbę. E, jeżeli na wolnobiegu dalej zębatki będą jeszcze w dobrym stanie, no to po prostu ten wolnobieg zostawię. Oczywiście jak robicie remont roweru układu napędowego, to wymienia się tak. Wymienia się korbę, wolnobieg i łańcuch. Żebyście nie było tak, że wymienicie tylko łańcuch, korba będzie ten, bo ten łańcuch zaraz na starej, zużytej korbie nowy też wam się zdezeluje. No chyba że robicie takiego mycha, że coś tam przeskakuje, no i tak rowerem za chwilę macie kupić jakiś inny nowy, no to po co tam kombinować, to wymienić jeden element, żeby to wszystko się jakoś kręciło, nie przeskakiwało, więc taki można ten. Ale jeżeli ktoś z was nie chce oszczędzić, no to po prostu wymieniamy korbę, wymieniamy wolnobieg, wymieniamy łańcuch i wtedy mamy pewność, że polatamy. Więc za chwileczkę zakuję ten łańcuch. No nie będę wam pokazywał, jak zakuwam łańcuch, już w jakimś tam filmie pokazywałem, bo ten film i tak będzie za długi. Dzisiaj tylko było takie omówienie tej awarii, dlaczego tak się stało. I jeszcze Za chwileczkę ściągnę tą korbę i obejrzę dokładnie te ząbki, jak to wygląda. Dobra, koniec gadania. Zabieram się za naprawę tego roweru. Czyli tak, zdemontuję korbę. Eee, z minusów tej korby, którą tu mam, ta korba jest cała stalowa, ciężka. Tu była to ramię tej korby aluminiowej. Już wam pokazuję magnesikiem. Zobaczcie. O, widzicie? To było aluminiowe. Zastanawiałem się, czy te zęby są stalowe. Zęby są stalowe, no. <laughs> Bo myślę, kurczę, tak to dziwnie się powyginało. Tutaj korba, o tu zobaczcie, magnesik trzyma, widzicie? Czyli ta jest stalowa, czyli ta będzie ciężka. I teraz tak, wiadomo, korba jest jedna z zębatkami. No i z drugiej strony mamy taką korbę bez zębatek. Ta jest stalowa, ciężka, więc no wiadomo, powinno się wymienić jedno i drugie, żeby było do kompletu. Ale z tego względu, że to jest stalowe ciężkie, tamta jest jeszcze dobra, ta z drugiej strony, więc tamtą nie będę zdemontował, niech zostanie taka aluminiowa, będzie ok. No dobrze, to zaraz to zdemontuję wszystko, zamocuję. No i karniemy się, karniemy się, zobaczymy wtedy, jak to będzie pracowało. Czy ta korba się będzie nadawała z tym łańcuchem, bo zawsze, obojętnie co montujemy, trzeba się karnąć, trzeba to wszystko wyregulować i wtedy można powiedzieć, czy jeszcze czasem coś trzeba nie wymienić albo wyregulować. Jeżeli chodzi o narzędzia, jakie będę używał, oczywiście do zakucia łańcucha musimy mieć taką specjalną zakuwarkę, standardową, ręczną, do rozkucia, do zakucia i tak dalej. Więc zakuwarka to jest raz. Teraz już to sam zakuję, więc będzie wszystko pewne, że to jest ok. I żeby ściągnąć korbę, to musimy mieć taki specjalny ściągacz, nie? Tu jest gwint, to wkręcamy tutaj w korbę. Potem następnie ten element, tu kluczem kręcimy i zobaczcie, to wygląda w ten sposób, że jak tu kręcimy kluczem i wypycha, wypycha nam z osi korba wtedy i nam po prostu wychodzi. Jeżeli będziecie używać ten właśnie ściągacz, musicie pamiętać o jednym. Ten gwint trzeba wkręcić do końca. Najpierw oczywiście oczyścić z, z piachu błota, jeżeli jest. Tu mam kapselek, więc powinno być czyściutko. Prysnąć jakimś olejem ten gwint, wkręcamy do końca. Bo jeżeli na przykład wkręcicie ten gwint do połowy i wtedy będziecie ten, no to po prostu urwiecie pół gwintu i będzie lipa. Zawsze musi być wkręcone do końca, równo. Więc taka tylko wskazówka dla osób, które będą ściągały korbę. Na temat ściągania korby, ja już miałem film na moim kanale, więc nie będę tutaj pokazywał wam, jak ściągam korbę, bo znajdziecie na moim kanale taki filmik. A teraz wam pokażę zęby w tej korbie, przez które urwał się łańcuch.
Nie wiem, czy to będzie widać tak na kamerze. Zawsze się patrzy zębatkę, jeżeli się dotyka tutaj zębów i kują, no to znaczy, że jest do wymiany. Tu jest wyłupany jeden ząb. Tutaj jest wykrzywiony i wyłupany, tak to nazwijmy. Czyli tak, raz, dwa. Tutaj w tym miejscu widać, że jakby się wygięło. Tutaj w tym miejscu ta blacha jakby była wygięta. Dobra, dalej, dalej. No są sfatygowane zęby, bo tu jak się dotyka, to jest ostry. Tutaj jest wyłupany. O, tu najbardziej jest wyłupany. Zobaczcie, tu go praktycznie wcale nie ma, widzicie? Tutaj w tym miejscu też to. No niestety, czas tej korby się już skończył. Tak samo teraz wam pokażę jeszcze, patrzcie, tutaj ta środkowa, bo ja przeważnie używam tą największą, czasami tą środkową. To tak samo. O, a w tym miejscu zobaczcie, aż się, aż się wygięło. I teraz patrzcie, jak po tym na przykład schodził na dół łańcuch, to na tym się zaczepiał. Myślę, że tutaj to jest to miejsce, przez które on się... No tak to wygląda, no. Tak wam pokazuję. Szkoda, że nie mam całkiem nowej korby, bo wtedy by było widać różnicę strasznie. No, no niestety, no. Więc najwyższy czas było na zmianę. Ja wiem, że ktoś z was powie, a jeszcze dało się jeździć, trzeba było wstawić nowy łańcuch i by latało. Tak, jakby się wstawiło nowy łańcuch, to to by śmigało, ale jak długo? Może trzysta kilometrów? I wtedy kolejny łańcuch zużyty? Więc, no dobra, na razie, na razie wstawiam tą, co mam, a ona jest jeszcze ok. Używana, ale ok. A ta niestety to jest złom. To niestety jest złom. Hmm. To jest aluminiowe, więc można zrobić utylizację. To jest stal, to aluminium, więc za aluminium, za kawałek kilkanaście groszy jeszcze można dostać jako za złom, nie? No ale jak na złom oddajecie, to musicie te wszystkie elementy plastikowe, to jest plastikowa osłona. Hmm, możliwe, że tą plastikową osłonę by się wykorzystało, ale kurczę, wiecie co? Te plastikowe osłony, jakieś próbowałem dokupić w takim korbie, co mi pękła, to praktycznie jest tyle tych wersji, że to nie da się, że z jednej ściągniecie, do drugiej będzie pasowało. No dobra, to tyle, jeżeli chodzi o pokazanie wam te zęby w tej zużytej korbie.
Tam jest droga rowerowa, znana z moich testów, z moich filmów. I słuchajcie, tu mam mój rower. Mój rower już po tej naprawie, po skuciu tego łańcucha, po wymianie korby na tą inną, którą miałem używaną. No i zrobiłem tutaj jakieś, nie wiem ile to zrobiłem, półtora kilometra, już się karnęłem i wszystko jest ok. Wszystko jest ok i nawet <laughs> powiem, że manetka się naprawiła, ta lewa. Znaczy nie do końca się może naprawiła, bo ona tu dalej czuć, że coś się z nią dzieje niedobrego, ale pod tym kątem się naprawiła, że po wrzuceniu na największą zębatkę, no to trzyma. Nie, nie ma czegoś takiego, że, że spada i że tutaj ten mechanizm w tej manetce po prostu e, puszcza. Na razie trzyma. E, może to też kwestia e, ustawienia e, tej przerzutki, bo teraz ustawiłem. Ale sama manetka się na pewno nie naprawi, więc e, za chwileczkę pojadę do paczkomatu, bo przyszły części do roweru, więc e, w najbliższym czasie na pewno wymienię tamtą manetkę, ale jeszcze troszeczkę pojeżdżę, zobaczymy. Manetka się na pewno przyda, bo tamta długo nie, nie pożyje. No i słuchajcie, teraz tak, tutaj mam zamocowaną tą korbę stalową, oczywiście obleczoną w taki ten plastik. Z drugiej strony zostawiłem tą oryginalną, komplet z tamtą, którą zdemontowałem, bo to jest cała aluminiowa, więc chodzi o wagę, zawsze lżejsza niż stalowa. No i będziemy śmigać, będziemy śmigać, zobaczymy. Tak jak mówiłem, jesień, zimę na pewno na niej przelatam. No i jak zobaczę, że zęby już są na tyle zużyte, myślę, że dwa tysiące spokojnie kilometrów zrobię na tamtej korbie jeszcze, mimo tego, że ona jest używana, ale w całkiem niezłym stanie była, bo rower został dawcą części, ale części miał dobre, o tak powiem. Części miał dobre, tylko tam była w fatalnym stanie rama, więc się nie opłacało w ogóle go remontować, tylko rozebrałem go na części. No i tak czasami widzicie, niektóre części są wykorzystywane właśnie w ten sposób, jak dzisiaj tu wam pokazałem. Dobra, wystarczy na dzisiaj testów. E, układ napędowy działa prawidłowo. E, tak jeszcze tutaj zrobiłem kilometr e, takich testów i zmieniałem przód, tył e, na wszystkie różne sposoby. Działa to prawidłowo, nic nie przeskakuje. E, łańcuch już mam nadzieję, że się drugi raz nie urwie, bo jest inna korba. To chyba wszystko, co chciałem wam powiedzieć i pokazać na temat urwanego łańcucha przez e, zużyte zęby na korbie. Jeżeli filmik wam się przyda, to łapka w górę. Będę wiedział, że było warto co nieco powiedzieć i pokazać. Dziękuję wszystkim za subskrypcje, które otrzymuję. Nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o moich najnowszych filmach, które niebawem się pojawią o różnej tematyce. Pozdrawiam wszystkich, życzę miłego dnia. Cześć!